Żona czeka na męża już trzecia w nocy. Nagle otwierają się drzwi i wchodzi pijaniutki mąż. Żona do niego.
Co to jest, o której to ty wracasz?
Jakie wracasz? Tylko po gitarę wpadłem.
Dzwoni gość do pracy. Szefie, nie mogę dziś przyjść do roboty. Jestem tak skacowany, że i tak nie będę mógł pracować, więc chyba wezmę zwolnienie lekarskie. No co ty? Na kaca jest super sposób. Ja zawsze jak mam kaca, to proszę moją żonę, żeby zrobiła mi laskę i potem czuję się doskonale. Powinieneś to wypróbować. Hmm. Okej, spróbuję. Po godzinie pracownik przychodzi na swoje stanowisko w pełni sił. Szef podchodzi i zagaduje. I co, jak działa mój sposób? Doskonale, a w ogóle to fajną ma szef chałupę. Kowalski podróżuje z teściową i żoną po krajach Bliskiego Wschodu. W jednym z państw, nie znając lokalnych obyczajów, nie zdjął nakrycia głowy przed portretem króla i cała rodzina została schwytana przez policję. Przewidzianą przez prawo karą za ten czyn było pięćdziesiąt batów, ale jako że Kowalscy byli gośćmi, potraktowano ich ulgowo i przed wykonaniem wyroku zezwolono na wypowiedzenie jednego życzenia. Pierwsza była żona Kowalskiego, która poprosiła o przywiązanie do tyłka poduszki. Tak też zrobiono, ale że poduszka była mała, Kowalska dostała kilka batów w plecy. Teściowa była sprytniejsza i poprosiła o przywiązanie poduszki do tyłka i pleców. Jej życzenie spełniono i wyszła z opresji cała. Następny był Kowalski. Czy mogę mieć dwa życzenia? Zapytał. Sąd po krótkiej naradzie odpowiedział, że tak. Zrozumiałem, że obraziłem waszą królową i zasługuję na karę. By w pełni odkupić moją winę, proszę o sto batów. Szmer uznania przebiegł po sali. A drugie życzenie? Zapytał sędzia. Proszę o przywiązanie mi do pleców teściowej.
Mąż zdradza żonę z kochanką. Po nie lada wyczynach ubiera się i polewa alkoholem, aby żona nie poczuła zapachu perfum kochanki. Gdy wchodzi do domu, żona od razu go bije, mówiąc: myślisz, że jak się spryskałeś perfumami, to wódki nie wyczuje.
Kochanie, czemu nie mówisz, kiedy masz orgazm? Bo nie ma cię wtedy w domu.
Turysta mówi do bacy. Baco, dach wam cieknie. No wiem. To dlaczego go nie naprawiacie? Bo pada. A jak nie pada, to nie cieknie. Blondynka przychodzi do baru i zwierza się kelnerowi. Ale ja jestem głupia, nikt mnie nie lubi. Kelner na to, nie jest źle i zawołał, Ruda, chodź tutaj. I mówi, idź do swojego domu i zobacz, czy tam jesteś. Po chwili Ruda przychodzi zdyszana z domu i mówi, nie, nie było mnie tam. A na to blondynka, jaka głupia. Ja bym zadzwoniła.
Wraca Zenek po szóstej rano do domu. Otwiera drzwi, wchodzi. I na wejściu dostaje cios wałkiem od żony Zofii. Pada i leży. Zofia tak na niego patrzy i patrzy. Nagle doznaje olśnienia. Pada na kolana. Zaczyna go tulić i płakać. Zenuś, żyjesz? Przepraszam. Zapomniałam, że miałeś nocną zmianę. Jasio poszedł z tatą do cyrku. Podczas przedstawienia z uwagą obserwuje, jak mężczyzna przebrany za kowboja jeździ wokół areny na koniu i rzuca nożami w ścianę, pod którą stoi kobieta. Widzowie klaszczą. Z czego się oni tak cieszą? Dziwi się Jasio. Przecież ani razu nie trafił. Pewna blondynka kupiła sobie w aptece podpaski. Chwilę po wyjściu zauważyła jednak, że opakowanie jest podobne, lecz rodzaj nie zgadza się z tymi, które zawsze stosuje. Wraca do apteki i pyta, czy może mi pan wymienić? Młody farmaceuta, zaczerwieniony po uszy, odpowiada, pani wybaczy, ale nigdy tego jeszcze nie robiłem.
Mężczyzna z chłopcem wchodzą razem do fryzjera. Po tym, gdy facet został już ogolony, ostrzyżony i jeszcze kazał zrobić sobie manikiur, posadził na fotelu chłopca i mówi do niego: poczekaj tutaj, ja pójdę tylko kupić sobie krawat i za dziesięć minut po ciebie przyjdę. Gdy fryzjer ostrzygł już małego, a facet wciąż się nie pokazywał, fryzjer mówi do chłopca: no i co? Wygląda na to, że tatuś o tobie zapomniał. Ale to nie był mój tatuś, mówi chłopiec. On tylko zaczepił mnie przed chwilą na ulicy i spytał, czy mam ochotę na darmowe strzyżenie.
Ogłoszenie. Sprzedam encyklopedię, czterdzieści tomów. Stan bardzo dobry. Nie będzie mi już potrzebna. Ożeniłem się tydzień temu. Moja żona wie wszystko najlepiej.
Hipnotyzer w cyrku wskazuje na jednego z widzów i mówi do publiczności. A teraz zahipnotyzuję tego pana i każę mu zapomnieć wszystkie niemiłe sprawy. Nie! Krzyczy mężczyzna z trzeciego rzędu. On jest mi winien pięćset złotych.
Jaka jest różnica między dwulatkiem a dorosłym facetem? Dwulatka można zostawić samego z nianią.
Halo, policja? Tak. W czym mogę pomóc? Dwie dziewczyny biją się o mnie. Więc w czym problem? Gruba wygrywa.
Córeczko, chcesz mieć braciszka? Tak, tatusiu, to idź już wreszcie grzecznie spać. Wraca ze szkoły do domu Jasiu. Tato, tato, pani zadała pytanie i tylko ja się zgłosiłem. Tak? Brawo! A jakie to było pytanie? Kto nie odrobił zadania domowego?